Eliminacyjnego do pokręconego turnieju. Mamy 5 drużyn, każda po dwie osoby. Ogólnie mówię, że może mi być inaczej słychać, bo testuję mikrofon nowy. Dlatego w razie czego, jakby co, to i uwagi na przyszłość. No i dobra. Widzimy, jak są rozłożone drużyny. Tutaj mam akurat kamerę na Bronka. O, kolory chciałem włączyć, właśnie. I cóż, początek to przyspieszam. Tak za bardzo. Może tak. Tutaj widać w sumie, że jak skauci poszli, to Bronek zobaczył, co jest na górze. Tak? Nie, to nie jest Bronka scout. Bronek poszedł to do dołu. Tu poszli już w bok. A może w międzyczasie pokażę, gdzie są wszyscy. To jest tak. O, tu mamy Pata. Pat gra razem z BDM-em, który jest tutaj. Zaczyna. Później jest Mieszko, czyli ten gracz. O, jeszcze świątynię postawił w czwartej minucie. Szybko. Potem jest Mieszko gra z Tragedią, która ma też fajne miejsce, bo na samej górze. Też świątynię postawił, też szybko. W sumie no, Paty jeszcze nawet nie mają. Bronek, no Bronek też postawił szybko. No tutaj mamy Unname'a, który gra z polskim Dorszem. Tak dobrze? PolskiDorsz. Tu mamy Krolon4, który gra z Bronkiem.pl. Ogólnie Kron i Bronek są też wysoko w rankingu, więc można ich zobaczyć 100 na 100. Tu mamy Gogetę oraz tutaj mamy Znanego. A Znany tu przyniósł świątynię. Tutaj widzę, że BDM też przyniósł świątynię. No cóż, tu gracze widzę, że świątynię mają osobno. Tak, to też osobno, osobno. Czyli mamy dwie drużyny się uznały, że się przenoszą. To tak trochę dziwnie, że Gogeta nie przeniósł się tutaj. Wydaje mi się, że to trochę lepiej. A no cóż. Uznaję, że jednak ten cypelek będzie im wystarczył. Tu też mam drogę tutaj, tu chyba jest przejście, no i tutaj. To też fajnie. Też fajnie. BDM widzę, że mają tak od góry zabezpieczeni, tutaj jest las. Czyli też teoretycznie tylko od dołu można ich zaatakować. No cóż. Już jest 10. minuta gry ponad. Widzę, że gracze budują wieżyczki. Tutaj widzę, że a już koszary, jakieś wojska się tworzą. Umieszka. BDM wybudował dom chłopów, idzie tam. A, pragnę dodać, że to jest podwójny limit oraz pierwsza drużyna, która odpadnie, to też wypada z turnieju. Ja właśnie. Na chwilę muszę spowolnić. Jakieś wojska idą. Zobaczmy. Ja sobie jeszcze włączę czat, żeby widzieć, jakby ktoś to napisał, bo przypomnę, że wszystkie nagrywania, jakie mam, robię na Twitchu.
Więc zawsze można mnie oglądać, można trafić akurat jak będę nagrywał, można coś też napisać. Zawsze odpowiem, pomogę. Okej, dobra. Już jest włączone, wrócimy czas normalny. No Bronek dostał tu armię chyba jako jedyny. Nie widzę, żeby gdzieś jeszcze jakieś wojska zostały wysłane. A, tu który wysyła Tragedia. No, ale Tragedia nie jest w sojuszu z BDM-em. Czyżby co? Gracze się nie wiem. A, gracze uznali zaatakować w tym samym czasie. No ciekawe, ciekawe. No ale cóż. Jeden chłop padł, drugi nie, a tu mu domki trochę poniszczę. To już jakieś łucznicy wychodzą. Tu mamy zwiadowcę Dorsza, czyli tego gracza. Tu dochodzą jeszcze włócznicy. A te jednostki tragedii stoją, o teraz ruszyły. No BDM ucieka gospodarką, czyli chłopami. No to po drodze nic nie ma, ale no cóż, to jest, będzie przegrana pozycja, jedna wieżka tego nie wybroni. No, tu się właśnie Tragedia zauważył, że są inne wojska atakują, to uznał, że się wycofa. No i fajnie, bo jakby wysłał, to by się prali. To też nie ma sensu tracić w jednostek wroga, tak? Lepiej poczekać. A nie wiem, czemu tak daleko wycofał. Bo jeżeli nie wiem, czy wyskautował, ale jeżeli wyskautował na przykład Pata, to mógł tu wysłać jednostki, a tu już jest mur. A tu dużo by nie zrobił, ale zawsze mógł próbować zaatakować, to wiadomo, tego nie wie. Najlepszą obroną ponoć jest atak. A pierwsza drużyna, która tutaj przegra, odpada w ogóle z turnieju. No cóż, czyli tak, mamy widok, że Bronek wyczyścił ten teren, zwiększył sobie wizję, to oznaczenie terenu tak naprawdę. Znaczy, na początku tego chyba nie widział, dobrze pamiętam, dopiero potem. O, już wchodzi do średniowiecza. No 15 minuta, to wiadomo, nie ma co czekać. Mamy wodę, widać jakieś łodzie bojowe znanego. Czyli w grze prosty, to tu widać, że Mieszko i Bronek są jeszcze nad wodą. Ale Bronek ewentualnie idzie, znaczy ewidentnie idzie w armię i tu widać, że już jego sojusznik Krolon4, tak? Krolon4, lepiej brzmi. Już się tutaj razem zbierają oraz zaatakują Unname'a. I jak to wyjdzie, zobaczmy. A może trochę przyspieszę, bo to tak w sumie tu widać jakieś na mapie. W międzyczasie widać, że tutaj coś się zbiera, ale na razie nie atakuje, więc jeszcze patrzymy to, jak będą atakowali, to może przyłączę. Chociaż tu coś jest. A, tutaj Mieszko ma jednostki, nie, Mieszko to jest ten. Aha, dobra, czyli tutaj nic nie ma chyba, tak? Mieszko ma zwiadowcę.
Okej, nic tam nie wiadomo. No cóż. Czyli najprawdopodobniej Bronek nie wie, że oni tam idą, chyba że widzi to. Bo patrząc na kolory, to powinien to widzieć. No tutaj dobijam Unejma. No, powinien to naprawiać. Trochę za późno wysłał tylko powodu naprawy. Może by to dłużej pociągnęło, ale no widzieliście. Nie zdążyli nawet zacząć naprawiać. Chociaż z drugiej strony wieżyczki były trochę za daleko, ta jedna wieżyczka to było za mało, a jego sojusznik dopiero zaczął robić armię, więc też by go nie wyratował. No cóż. No unlucky się to nazywa, tak? Unlucky. Dobra, przyspieszę trochę teraz. No to mamy tę grupę. O, tutaj łodzie wybiły, łodzie falafela wybiły. O, tutaj mamy też walkę. O. A, tu już Mieszko jest średniowieczu, średniowieczne jednostki. Tutaj jeszcze łodzie znanego wybiły łódki rybaków. Tutaj idą jednostki późnego żelaza przeciwko średniowieczu. I tak też trochę się źle, że się rozdzielili, a też w sumie późnego żelaza. No a tych średniowiecznych nawet jest mało, szczerze mówiąc. Nie wiem, ile ich jest. Nie wiem, może na szybko namieszka. A, no i się dowiedziałem. Tylko w sumie tak teraz zauważyłem, Bronek nie ma w ogóle drewna. Poszedł w Europę Wschodnią. No dobra, tu już widać, że odpuścił. Mieszko budował tutaj wieżę, czyli zabrał mu wizję. To jest też bardzo fajne, jak się podchodzi i buduje wieżę, żeby mieć tą wizję. Naprawdę to dużo daje. No te łuki za dużo nie robią budynkom, bo takie mam po 4. Ale to chyba jeszcze nie ma pancerza, dlatego przebijają. Choć jeszcze no. I biją po 6. O. Tragedia też już ma ulepszyć do średniowiecza. Ale trochę za mało mają tych jednostek. Zobaczę, co tu BDM się zamurował. Znany i Gogeta się zamurowali. Dorsz gromadzi armię na razie. Cóż, tutaj sobie walczą. No a jednak Tragedia nie wycofał tych jednostek, a Mieszko wycofał. No, ich jest trochę za mało, no, łucznicy plus zwykłe jednostki. To jest podwójna populacja na tej grze. Podwójna populacja to naprawdę można robić ładną armię.
Można też na przykład zaspamować przeciwnika legionistami, to też jest bardzo dobre. Legioniści nawet w hierarce są dobrzy. O, tutaj są dorabiane jednostki. To jest Mieszka. A, tutaj znowu ulepszył ten i atakuje już. Aha, tu jednostki tego. A, czyli Król jakby tak można powiedzieć nie ma wszystkich jednostek. A, Król wycofa jednostki. No tak, ja gram na podwójnym, więc mogę, znaczy na szybszym, więc tego mogę nie zauważać wszystkiego. Ale też nie chcę, żeby ten mecz trwał nie wiadomo ile, bo troszeczkę nie ma sensu. Aha, no i tutaj właśnie Bronek, nie wiem czemu wycofał, chyba przez tych łodzi się przestraszył czy coś. No jednak te 5 łodzi to Król sobie spokojnie, znaczy bardzo łatwo poradzi. Plus tutaj mamy już łuczników zachodnich. A, bo tutaj Gogeta atakuje, no. Ciemne kolory, to tak ciężko to zauważyć, że coś to w ogóle jest, tak? No ale te łuki, długie łuki to naprawdę robią rzeźnię, że tak powiem. One chyba zostały lekko znerfione? Nie, no a tak 17 to zostało jeszcze, on już ma ich ulepszonych w koszarach. To jest coś pięknego tak naprawdę. No i to już się obronili. Zobaczymy, co zrobią. W tym czasie widzę, że Znany poleciał na górę. Niszczy wszystkie forty. Tutaj zostały parę łodzi. Tu już sprawdza wybrzeże. Tragedia, widzę, że widzi tutaj buduje, tutaj jednostki zgromadzi. No to widać, że Dorsz się w ogóle do ataku nie szykuje, a to takie wielkie armie. Teraz wygląda na to, że Bronek oraz Kroll będą chcieli to zaatakować tutaj Gogetę i Znanego. No ale mają te mury, tak? Mur, mur. A oni tutaj mury nic nie mają tak naprawdę, więc to nie podejdą. O, panowie, mury, zawracamy. Dziś nie zaatakujemy. Taka nasza będzie sytuacja. Okej, coś tu zawrócili, coś tu próbują zrobić, coś. A, tu mamy już 29 minuta, widzę, że po prostu już jest w Irelce. Irel. Ha. No, Bronek tu wybudował wieżyczkę, a tu Mieszko od góry atakuje. Tutaj gracz się zamurował, dalej jest w średniowieczu. Mamy tak, czyli państwa Wielka Brytania oraz Turcja. Tu jeszcze nie wiadomo. I tu mamy... A, no czyli oni pierwsi, czyli Znany oraz Gogeta przez pierwszy przeszli do Irelek. Tu już płyną bombardy Znanego.
No cóż. Ciekaw jestem, czy oni widzieli te mury. Chyba widzieli. A nie, nie widzą. No to nie wiem. A, no pewnie ci łucznicy sprawdzili. Tak, tak. Że nie ma tam przejścia. No i cóż, tu już te bombardy, nie wiem, czemu nie strzelają. Mam nadzieję, że się powtórka nie zepsuła. Bo też jest taka możliwość. A, Król wraca, bo tu idą następne... Nie. Nie wiem, czemu wraca. Chyba przed tymi bombardami, a bombardy zaczęły strzelać. Widzimy, że Bronek wjeżdża. A, Król też jest. No i tu są drużynowi. Zobaczymy, jak oni sobie w ogóle poradzą. No, jest w sumie przewaga łuczników dość znaczna, tak? A tu jeszcze katapulta. Też mało wieżyczek. A, PolskiDorsz już się żegna. A, to nawet nie zauważyłem, że pisali na czacie. Ale to mam wrażenie, że tu pisali jakieś bugi graficzne mieli czy coś. Tak to... No i to już nie ma jednostek. To jest jedna katapulta, jedna wieżyczka nieulepszona. No, tak naprawdę jakby się wszystkim wrzucił, to nawet jakby naprawiał, no to nie miałby czym, tak? W pewnym momencie, no tak, bo tu jest tyle łuków, że to oni szybko ładnie zjadą. Mamy cały czas, że bombardy atakują Bronka. A trochę blisko wody postawił to, nie? To może być... No ale na pewno trochę zaboli. Tak blisko wody postanowienie. Bo jak ten już ma bombardę, stracił kontrolę, no to się dobrze na pewno nie może skończyć, wiadomo. Stąd jakikolwiek pancernik bo mógłby już strzelać, a nie mówiąc tutaj, a tu płyną. A dobra, tutaj już gracz... A. Nie zniszczyli go? Czemu nie zniszczyli? Patrzmy, oni biją 9. To ma pancerza... Aha, 10 pancerza. I muszą przyjść drużynowie, teraz drużynowi to dokończą, tak? A tu już będzie, że bombardy podpływają i tu już są bardzo blisko. O, łódki z ten, ale król przyszedł łukami i ratuje sytuację, bo teraz bombardy wywaliły prosto w Bronka, który idzie w Rosję. Tak? Przy okazji widać, że już Rosję ma klikniętą, ale nie ma w ogóle żelaza. Już przypomnę, że to mogą teraz gracze przysyłać do siebie surowce. To już jest w aktualizacji. No i teraz tak. Zakładam, że jakby przysłał mu to, to dużo by to zmieniło, nie? Bo Bronek teraz nie ma w ogóle surowca, żelaza.
Ale no cóż. Gracze jeszcze mogli tego nie dopracować. Tu widzę, że Mieszko też coś od wody próbuje powalczyć, ale jednak to jest daleko. Tutaj na czacie ludzie mieli dylemat, czy grać dalej, czy nie, no bo jednak już drużyna jedna została wyeliminowana. Więc ona odpada z turnieju i teraz grają tak naprawdę o miejsca, z których będą startowali w drabince. Więc no tak. To tak chciałem, żeby to było trochę for fun oraz żeby też to coś miało jakieś znaczenie, to wygrana czy przegrana. Więc teraz w każdym... O, tu już nawet działka idą. Te działka w sumie na Lombardy były też dobre. Widzę, że Bronek trochę już żelazo. Co, chyba Król mu wysłał, tak? Tak, no, że chyba mu wysłał. No ale cóż, ma tą Rosję i atakujesz górę. A, Mieszko już balon wodował, żeby mieć wizję. Tu łuki już niszczą ładnie. 40 minuta. O, tutaj BDM jest. BDM, który był bardziej zjechany, już jest we Francji. Kubi pewnie przychodzi. To jest śmieszne, wieżyczki tutaj. Znany przez to jednostki się zdesantowały. Tu popatrzmy, co się dzieje. Aha, czyli trochę im się jednostki podzieliły, ale widzę, że główna siła idzie dalej tutaj napiera. Tu jedzie wsparcie, ale one tak się chyba zamieszały z tymi jelenkami. I to na pewno go zaboli. To tutaj gracz Mieszko poszedł w Niemcy. No te łuki tutaj na pewno się ładnie sprawią. Może, że trochę ich ma. O, już strzelają ładnie. Nawet chłopcy strzelają. A, bo tutaj widzę, że militanty wysyła. No cóż, tu jest Skotto, co zrobił. Czyli jednostki nie mają za bardzo gdzie się przechodzić. Tutaj te ściągają na siebie demy, znaczy łuczników i wieżyczki. A tutaj widać, że te mogą sobie spokojnie bić, tak? Okej. Jakieś chwilowe problemy. No tutaj też powinien to naprawiać, żeby ten mur się utrzymał. Gdzie są jego armaty? Tu są jego armaty. I armaty biją domki, no. O, dopiero teraz zacznę naprawiać, trochę chyba za późno. A nie, jednak się naprawi. Tu widać, że z tego kościoła te mameluki... Nie, to nie, że mameluki umarły, ale azapy idą. Tu lepsza chłopów. No nie, to trochę w złym momencie.
Traci surowce na ulepszenie, plus jeszcze mu wybijają od razu, no. Nie, to ty powinien ulepszyć coś, o to ma krowy, który ich zebrał. Z tyłu jednostki. W ogóle powinien łuki dorabiać, to naprawiać, to, a teraz jak już ich ulepszy, no nie wiem, czy będzie mógł naprawiać. No tutaj ma przewagę, a w międzyczasie widzę, że znowu Znany podpływa do Bronka. No i... Aha, tu już go biją, nie wiem, kto go bije. A, te biją w ratusz, tak? Dobrze, czy wieżyczka? No zasięg, mają zasięg na ratusz, tak? Drużynowi się teraz przebili. Ci wystrzelali te łuki tutaj. No i teraz biją ratusz Mieszka. A i tu już partyzantów wysyła do obrony, bo ten mu się zbliżył, ale kudry z partyzantami sobie poradzą, więc no już wracam na górę. No widać, że tragedia dosyła wsparcie, próbuje się pomóc jak może. Też przejechał tutaj, a tak naprawdę jakby nie przejechał, to bardzo ładnie by wybił, bo mameluki biją po dwa, więc one na piechotę są dobre, no łuki też byłyby dobre, póki nie mają pancerza. Chociaż ja osobiście ich nie lubię, bo wystarczą legioniści, jeden legionista spokojnie zabija. Mameluki bez problemu, a legionista jest tańszy. Już na tym zawiodłem. O, tutaj bombardy znalazł piękny zasięg. No i co? Tu byli partyzanci. Poszli do dołu. Nie wiem czemu. A, bo tutaj jeszcze idą lekkie ten oraz lekkie działa, lekkie karabinki, lekkie działa, ale tutaj w międzyczasie jest atakowany, no. No tu atakuje, tu jest atakowany. To myślę, że ich przegonił, ale widać, że te bombardy atakują, a one atakują domki na razie. No tu jest, widać, król w Niemczech. Ale pewnie niedawno co zrobił, wysyła ich do przodu. O, no tutaj Mieszka zniszczyli, żaden cud się nie stał, że tak powiem. Chociaż no jednostki zostały poturbowane mocno. Takiej ogromnej armii zostało już mało. Działa wracają, no. Tu już płyną pancerniki. O, i tu już to jest to piękne. Tutaj trafiają, a zasięg mają dotąd. Pokazywałem na jednym z moich filmików, że coś jest, z bombardy właśnie mają takie niefajne. A, ci partyzanci już zostali tutaj zjedzeni, no. No jednak mnóstwo karabinów i lekkie działa, tak tureckie. Nie wiem, ile ich ma, pyta, pewnie dużo. 14, każdy bije po 150. No to jest ładny damage, a tutaj właśnie mówiłem od wody. Pancerniki też są, też mogłyby bić, tak?
Mieszko napisał GG. To nie dużo, ale teraz Bronek też już tego nie wybroni. Musiałby chyba zrekrutować na szybko, ale nie ma za dużo domków, bo zostali mu ładnie wybici. Chociaż nie, ma jeszcze. Tu stara się naprawić, walczy. Tu idą żołnierze. Ale jest ich za mało, no to jest za dużo statków, za dużo tego wszystkiego naraz. I 170, no. No i tak od wody go dojechali. Tutaj widzimy. A, król też już się poddał, tak? Albo się poddał, albo go zniszczyli, nie? To musiałem teraz cofnąć, a nie ma na powtórkach możliwości cofania. Ale zobaczmy teraz tak, pozostałych graczy. Zostało już dwie drużyny. Została Tragedia oraz Paty, które z tego co widzę gdzieś wysyłały swoje te, ale nie widzę gdzie. Czyżby tu? Ale tu nie widać nic zniszczonego. A, Mieszko... A, widzicie, Mieszko tu jeszcze bombardował od dołu. A, tutaj pewnie te były. Więc Mieszko, mimo że tu się broni, to jeszcze to atakował. Tak ciekawie. W sumie jakby ci się skupili na tych, też byłoby ciekawie, no ale to od wody ich zjedli, no. A więc tutaj się walczyli na dwa fronty, no nie dali rady się obronić oraz zaatakować z drugą, lewą stronę, ale jakby tu wybudował może bombardy, może by mu pomogło, nie wiem. Aż takim znawcą bombard nie jestem. Ale tu widać, że już BDM-a widzi, a BDM się już powoli naprawia. Tragedia ma Turcję, czyli mamy aż, no dopiero teraz wszedł w Rosję. A mamy tak, Brytania, Turcja, Rosja, Francja i Turcja. No cóż, jak to wygląda sytuacja? Tu samolot lata, niszczą te bombardy. Aha, tutaj te bombardy jeszcze niszczą chłopów. Aha. Już wiadomo, przyspieszyłem. O, tutaj widzę, że ruszyła armia Gogety. O, Tragedia stanie porobił, czy już ma drugą iralkę i będzie robił zombaraki? A tu mają jakąś armię, mają trochę łuczników, mury. No nie widzę tutaj oprócz tych samolotów. O, tu jeszcze z drugiej iralki BDM-a. No ale poza tym za dużo tu nie widać. Tu idą następni. A, wybijają. No ale przyspieszę, bo to tak nic się nie dzieje teraz.
Chwila. Powolnimy to. O. Czemu tu są łucznicy Kubiego? Czyli wysłał ich na zwiat? Być może. A, bo jeszcze Bronka mamy. O, Bronek już tu zbiera surowca. No cóż, czyli muszę tu walczyć, żeby mieć miejsce, tak? Bywa. No cóż. Tu już przyspieszę, tu wchodzą jednostki. Teren widać, że tak tutaj faktycznie fajnie mieli to miejsce do obrony. Ale na przykład jak mieli Turcy, to mogli postawiać wieżyczki, a tak no to Rosja i tutaj samoloty wysyła. Trochę mu to robi, jednak tych samolotów ma za mało, jak na podwójny limit. Wiem. No patrzcie, mnóstwo surowców, a limit, no niewykorzystany potencjał, no niewykorzystany. No Cubi, zobaczmy co Cubi, jak tam u Kubiego. Patrz Cubi. No też ma też sporo surowców, no chyba teraz stracił chłopów, mam wrażenie, bo nie wierzę, że tyle miał jednostek, ale... A, bo tu jeszcze tragedia niższa, a i tragedia zniszczyła BDM-a, no. To też ciekawie. No, tu jeszcze Foxy. Tutaj Mieszko się śmieje, bo on to widzi z tragedii. Następnym razem, gdy robił turniej, to dam, żeby od ilości zniszczonych graczy zależało pierwsze miejsce, a nie od tego, którym się odpadło. To może musi na wszystkich graczach bardziej agresywną grę na samym początku. No a cóż, tu już wchodzą i będzie pół na salwę. No i została tylko tragedia. Ja już nie muszę mówić, że chyba to już jest skończona gra, GG. Bo jest jeden gracz na dwóch, tym bardziej, że widzę, że no za dużo tutaj nie ma, tak? Tu Foxy lecą. A nie, porobiły dużo strat. To są tureckie snajpery. No tak, te wieżyczki asyryjskie niby są. No tak, trochę ładnie wybili, to wybiło, to zresztą działa, tak? Jednak tego wszystkiego jest za mało. Nie na szybko jeszcze włączę tragedię. No u niego sytuacja z żelazem trochę słaba, tak? Ja wiem, że Turcją i żelazo może to dziwnie brzmi, że słabo, ale no zdarzają się takie sytuacje. No i to mi się coś zbugowało chyba z powtórką, bo te działa tak naprawdę co zostały i tu je bije ta wieżyczka, a one tak naprawdę już mogą bić to i to jest tak... Nie wiem, czy to błąd powtórki, czy nie.
O, i teraz chyba ruszyły. No nie widzę żadnego wsparcia, żeby coś na mapie. Ta wieżyczka ciągle bije i to jest takie... Niby to jedno z tych podeszło. Nie wiem czemu. To też powinien naprawdę bić ten ratusz, a tutaj chyba błąd powtórki, to znaczy nie widzę, tu jakieś wsparcie szło. O, teraz dopiero. No to najprawdopodobniej chyba jest błąd powtórki, dlatego to już lecę przyspieszone. O, i zniszczone. No i cóż. Dziękuję. Zaraz pewnie jeszcze wrzucę następny mecz albo rankingową pewnej osoby, która mi wysłała. O, witam Bronek. Nie wiem, ile oglądałeś, ale właśnie komentowałem ten mecz. Znaczy tak na szybko przeleciałem, bo tak dużo nie było co komentować. A. No cóż, będzie można zobaczyć powtórkę na YouTubie. Ja na chwilę zatrzymam streama i jak coś za 5 minut się znowu widzimy, bo ja muszę... Aha, jeszcze ciekawy drugiego meczu. No zaraz go wrzucę, tak? Tylko muszę zatrzymać streama, bo YouTube ma coś takiego, że... Znaczy ja chcę, żeby były jako dwa osobne filmy, a jakbym transportował, znaczy transportował od razu do Twitcha, no to mi to jako jeden wrzuci, nie? Dlatego ja zatrzymuję streama i za 5 minut uruchamiam go z powrotem. Do zobaczenia za chwilę.